Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Muszę się przyznać, że ta dzisiejsza Ewangelia jest bardzo istotna, szczególnie w kontekście wydarzeń, jakie mamy w Kościele. Bardzo często dotykają nas skandale. Czasem ktoś z ludzi Kościoła coś dziwnego chlapnie i nawet nie wiadomo, jak to zinterpretować. Stoimy zupełnie zdziwieni i można byłoby powiedzieć: Panie Boże, a właściwie to o co chodzi? Gdzie ja jestem? Ja się w tym wszystkim gubię. Tak naprawdę ważność tej dzisiejszej Ewangelii polega na tym, że ona nam zadaje ważne pytania, mianowicie, co dla mnie ważniejsze jest? Wspólnota? Owczarnia? Czy pasterz? Niby wszystko powinno być jasne. Członkami Kościoła jesteśmy nie dlatego, że jesteśmy w takiej czy innej wspólnocie, tylko dlatego, że nam przewodzi Jezus Chrystus i On tu jest najważniejszy. Jeśli my się Jego zgubimy, to my się pogubimy. Dzisiejsza Ewangelia nie pozostawia złudzeń. Ona nam zadaje bardzo istotne pytanie. Kogo chcę kochać? Z kim chcę być? Za kim chcę iść? Czy za kimś, kto jest taką samą owcą jak ja? Popatrzcie, my ludzie wpadamy w sidła porównań i chcemy zobaczyć, czy ktoś jest lepszy czy gorszy. Przepraszam. Każdy średnio rozwinięty człowiek jest w stanie znaleźć kogoś, kto jest gorszy niż on. Ale przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, abyśmy my za każdym razem szukali autorytetów, a jedynym autorytetem w Kościele jest Jezus Chrystus. Poza Nim nie ma innego.
Ktoś by mógł powiedzieć, ale te zgorszenia, no pewnie, one były, są i będą. I one wynikają przede wszystkim z jednej rzeczy, że jakość owiec jest nie najlepsza. Czy Kościół jest grzeszny? Tak. Jestem grzesznikiem, ale jestem szczęśliwy, bo jestem powołany przez Pana Boga i mam kogoś, kto jest w stanie mnie podźwignąć i powiedzieć: chodź. Jedyna świętość w Kościele to Bóg. I im bardziej jestem w Niego zakorzeniony, tym lepiej żyję na tym moim świecie. Dzisiejsza Ewangelia zadaje mi tylko jedno pytanie. Za kim tak naprawdę idę? Kto jest dla mnie najważniejszy? Kogo chcę w tym Kościele czcić? No bez przesady. Nie mogę czcić żadnego księdza. No bez przesady. Nie mogę czcić drugiego człowieka. On może być dla mnie ważny i mogę go kochać. Ale on nigdy nie będzie dla mnie najbardziej święty. Bo święty jest jedynie Bóg. I pozostaje tylko jedno pytanie. Czy ja mogę wymagać od innych? Szczególnie od tych, którzy mają koloratki. Czy mogę mu powiedzieć, daj mi dobry przykład? Tak, ale tylko pod jednym aspektem. Jeśli ja będę od siebie wymagał, wtedy mam prawo wymagać od innych. Bo jeśli od siebie nie wymagam, to daremne są inne kwestie. Dzisiaj, mówiąc o owczarni, Jezus Chrystus chce nam przypomnieć jedno. To, co spaja owczarnię, to pasterz. I zawsze patrzmy na pasterza. A jeśli owce są krnąbrne, brudne i czasem idą nie w tą stronę, co trzeba, to zostawmy to miłosierdziu pasterza, bo on zbawia owce, nie ja. Amen.